W swoim liście do rodzin Jan Paweł II napisał: rodzina jest drogą Kościoła. W liście do Efuzjan 3, 14-15 czytamy: dlatego zginam kolana przed Ojcem, od którego wszelkie rodziny na niebie i na ziemi mają swoje imię. Dziś, zjednoczeni w modlitwie, będziemy prosić o wstawiennictwo święta Jana Pawła II, który tak bardzo bronił i kochał rodziny. Módlmy się z wiarą i zaufaniem. Święty Janie Paul II, Ty, który byłeś wielkim obrońcą rodziny i znasz zmagania oraz wyzwania, przed którymi stoimy w naszych czasach, wstawiaj się do Boga za moją rodzinę, abyśmy mogli pozostać zjednoczeni w miłości, wierze i nadziei, pokonując wszystkie trudności, które napotykamy na naszej drodze. Proszę o Twoje wstawiennictwo szczególnie za moimi dziećmi, aby rosły mocne w wierze, rozwijały solidne wartości i miały swoje serca zawsze zwrócone ku Bogu, podążając za naukami, które nam zostawiłeś na temat znaczenia rodziny jako sanktuarium życia i miłości. Za mojego małżonka proszę o Twoje wstawiennictwo, aby nasza miłość była każdego dnia coraz silniejsza, abyśmy mogli być przykładem jedności, szacunku i zrozumienia, pielęgnując szczery dialog i wzajemne przebaczenie we wszystkich momentach naszej wspólnej wędrówki. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za moimi rodzicami, którzy z taką miłością i poświęceniem zbudowali naszą rodzinę, aby byli obficie błogosławieni zdrowiem, pokojem i radością, nadal będąc fundamentami naszej rodzinnej jedności. Proszę również za moich braci i siostry, aby więzi, które nas łączą, były coraz silniejsze, abyśmy zawsze mogli być obecni dla siebie nawzajem, dzieląc się zarówno radościami, jak i trudnościami. Wstawiaj się do Boga za moimi siostrzeńcami, chrześniakami i wszystkimi młodymi członkami mojej rodziny, aby znaleźli swoją prawdziwą drogę w życiu, pozostając mocni w wierze i w wartościach, które poznali w naszym domu. Święty Janie Paul II, Ty, który tak wiele nas nauczyłeś o wartości życia i rodziny, proszę o Twoje wstawiennictwo za seniorami mojej rodziny, aby byli szanowani, doceniani i kochani, przekazując swoją mądrość i doświadczenie nowym pokoleniom. Modlę się również za tych członków mojej rodziny, którzy zmagają się z trudnościami, czy to fizycznymi, emocjonalnymi, czy duchowymi, aby znaleźli siłę i odwagę, by pokonać swoje wyzwania, zawsze czując miłość i wsparcie wszystkich.
Wstawiaj się za naszą jednością rodzinną, abyśmy mogli zawsze spotykać się w momentach modlitwy, dzieląc się naszą wiarą i umacniając więzi, które nas łączą, utrzymując żywą iskrę miłości, która czyni nas prawdziwą rodziną. Święty Janie Paul II, Ty, który doświadczyłeś trudnych chwil w swojej własnej rodzinie i pokonałeś je z niezachwianą wiarą, pomóż nam stawić czoła codziennym wyzwaniom, które zagrażają harmonii naszego domu, wzmacniając naszą zdolność do przebaczania i zaczynania na nowo. Proszę o Twoje wstawiennictwo za zdrowie każdego członka mojej rodziny, aby Bóg chronił nas przed wszelkimi chorobami, utrzymując nasze ciała i umysły w zdrowiu, pozwalając nam wypełniać naszą misję na tej ziemi z gotowością i wigorze. Wstawiaj się za naszą pracą i utrzymaniem, aby nigdy nie zabrakło tego, co niezbędne na naszym stole, abyśmy mogli żyć z godnością i jeszcze pomagać tym, którzy najbardziej potrzebują, podążając za Twoim przykładem solidarności i miłości do bliźniego. Święty Janie Paul II, modlę się za tych członków rodziny, którzy są fizycznie daleko, abyśmy, mimo oddalenia, pozostali zjednoczeni miłością i modlitwą, utrzymując żywe więzi, które nas łączą jako rodzinę. Proszę o Twoje szczególne wstawiennictwo za małżeństwa w mojej rodzinie, aby małżonkowie codziennie odnawiali swoją miłość i zobowiązanie, pokonując pokusy i trudności, które mogą stanąć na ich drodze. Wstawiaj się za naszymi dziećmi, aby rosły w atmosferze miłości i bezpieczeństwa, rozwijając solidne wartości chrześcijańskie i stając się integralnymi osobami, zaangażowanymi w dobro, jak nas nauczyłeś. Święty Janie Paul II, proszę o wstawiennictwo za tych członków mojej rodziny, którzy oddalili się od wiary, aby mogli na nowo odkryć miłość Boga i wrócić na drogę prawdy, odnajdując pokój i sens w swoim życiu. Modlę się także za chwile wspólnego życia rodzinnego, aby zawsze były wypełnione radością, zrozumieniem i wzajemnym szacunkiem, wzmacniając więzi, które nas łączą, i budując cenne wspomnienia. Wstawiaj się za naszym życiem finansowym, abyśmy mogli mądrze zarządzać naszymi zasobami, żyjąc w prostocie i wdzięczności, nie pozwalając, aby materializm, który tak szkodzi rodzinom, zdominował nasze życie. Święty Janie Paul II, proszę o Twoją ochronę przed wszelkim złem, które może zagrażać mojej rodzinie, abyśmy zawsze byli chronieni i wspierani przez łaskę Bożą, idąc pewnie w naszej drodze.
Święty Janie Paul II, proszę o Twoje wstawiennictwo za naukę członków mojej rodziny, aby każdy mógł rozwijać swoje talenty i zdolności, wykorzystując swoją wiedzę do służby Bogu i bliźniemu z doskonałością i poświęceniem. Wstawiaj się za tymi w mojej rodzinie, którzy przeżywają chwilę lęku i depresji, aby odnaleźli siłę i nadzieję w Bogu, pokonując swoje wewnętrzne zmagania przy wsparciu i zrozumieniu nas wszystkich. Modlę się za naszą komunikację rodzinną, aby zawsze panował szacunek i miłość w rozmowie, unikanie słów, które ranią, i pielęgnowanie wyrażeń czułości i zachęty między wszystkimi członkami rodziny. Święty Janie Paul II, proszę o Twoje wstawiennictwo za projekty i marzenia każdego członka mojej rodziny, aby Bóg błogosławił i prowadził każdy krok, otwierając drzwi i pokazując najlepszą drogę do przebycia. Wstawiaj się za naszymi relacjami rodzinnymi, abyśmy mogli przezwyciężyć urazy i zranienia, praktykując prawdziwe przebaczenie i odbudowując więzi, które mogły zostać osłabione. Proszę o mądrość dla rodziców w mojej rodzinie, aby mogli wychowywać swoje dzieci z miłością i stanowczością, przekazując podstawowe wartości i będąc przykładem autentycznego chrześcijańskiego życia. Święty Janie Paul II, proszę o ochronę naszego domu, aby był miejscem pokoju i harmonii, gdzie każdy członek rodziny czuje się przyjęty, kochany i szanowany w swojej indywidualności. Wstawiaj się za naszymi wyborami i decyzjami rodzinnymi, abyśmy byli prowadzeni Bożą mądrością w każdym kroku, budując przyszłość opartą na solidnych i prawdziwych wartościach. Proszę również za momenty kryzysu, które możemy przeżyć, aby nasza rodzina pozostała zjednoczona i silna, wspierając się wzajemnie i znajdując w Bogu siłę niezbędną do pokonania każdego wyzwania. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za naszym życiem modlitewnym w rodzinie, abyśmy mogli wzrastać razem w wierze, dzieląc chwile uwielbienia i wdzięczności, umacniając naszą relację z Bogiem. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za każdym młodym członkiem mojej rodziny, który odkrywa swoje powołanie, aby mogli jasno rozeznawać Boże wezwanie w swoim życiu i mieli odwagę podążać drogą, która jest im przeznaczona. Proszę za tych, którzy przygotowują się do założenia nowej rodziny, aby budowali solidne relacje oparte na prawdziwej miłości i wzajemnym szacunku, zgodnie z nauką, którą nam zostawiłeś. Modlę się o uzdrowienie emocjonalnych ran w mojej rodzinie, aby blizny przeszłości zostały uleczone i abyśmy mogli iść naprzód z nadzieją i odnowioną miłością, wzmacniając nasze więzi rodzinne.
Święty Janie Paul II, wstawiaj się za uwolnieniem od nałogów i uzależnień, które mogą dotykać członków mojej rodziny, aby znaleźli siłę w Bogu, by przezwyciężyć swoje bitwy i odbudować swoje życie. Proszę za nasze chwile rodzinnych uroczystości, aby były to okazje prawdziwej radości i wdzięczności, wzmacniające naszą jedność i tworzące cenne wspomnienia, które nas będą łączyć. Modlę się o ochronę członków mojej rodziny w ich codziennych czynnościach, aby byli bezpieczni podczas swoich podróży i chronieni przed wszelkim niebezpieczeństwem w pracy i nauce. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za naszym duchowym wzrostem jako rodzina, abyśmy mogli pogłębiać naszą wiarę razem, wspierając się wzajemnie na drodze do świętości. Proszę o zdrowie psychiczne każdego członka mojej rodziny, abyśmy mogli zachować równowagę emocjonalną w obliczu wyzwań współczesnego życia, znajdując pokój i spokój w Bogu. Wstawiaj się za tymi, którzy pełnią rolę przywódczą w mojej rodzinie, aby byli inspirowani Twoim przykładem pokory i służby, prowadząc naszą rodzinę z mądrością i miłością. Święty Janie Paul II, modlę się za naszą misję jako rodzina chrześcijańska w społeczeństwie, abyśmy mogli być świadkami Bożej miłości w naszym otoczeniu, pozytywnie wpływając na tych, którzy nas otaczają. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za każdym małżeństwem w mojej rodzinie, aby małżonkowie codziennie odnawiali swoją miłość i zaangażowanie, mając Chrystusa jako centrum swojej jedności i przekazując dzieciom prawdziwe znaczenie miłości małżeńskiej. Proszę o szczególną ochronę dzieci w mojej rodzinie, aby dorastały bezpieczne i szczęśliwe, rozwijając autentyczną wiarę i solidne wartości, które będą im towarzyszyć przez całe życie. Modlę się o mądrość w radzeniu sobie z konfliktami rodzinnymi, które mogą się pojawić, aby zawsze panował miłosierny dialog i szczere dążenie do pojednania, zachowując jedność naszej rodziny. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za nami w chwilach trudności finansowych, które możemy napotkać, abyśmy nie tracili nadziei i zaufania do Boga, znajdując godne rozwiązania i utrzymując naszą rodzinę zjednoczoną. Proszę o zdrowie starszych członków mojej rodziny, aby mieli dobrą jakość życia i byli otoczeni miłością i opieką, nadal przekazując nam swoją mądrość i życiowe doświadczenie. Modlę się za wszystkich nowych członków, którzy dołączą do naszej rodziny, aby zostali serdecznie przyjęci i zintegrowani, wzbogacając nasze relacje swoimi unikalnymi darami i cechami. Święty Janie Paul II, wstawiaj się za naszą misją ewangelizacyjną jako rodziny, aby nasze świadectwo miłości i jedności mogło inspirować inne rodziny do szukania w Bogu siły i wsparcia.
Proszę, aby każdy członek mojej rodziny odkrył i z radością realizował swoje specyficzne powołanie, przyczyniając się do wspólnego dobra i budowania Królestwa Bożego. Dziękuję Ci, święty Janie Paul II, za Twoje potężne wstawiennictwo przed Bogiem, wierząc, że nasze modlitwy zostaną wysłuchane zgodnie z wolą Pana, dla dobra naszej rodziny. W imię Jezusa. Amen. Drodzy bracia i siostry, którzy towarzyszyliście tej modlitwie, zaufajcie potężnemu wstawiennictwu świętego Jana Pawła II za wasze rodziny. Trwajmy razem na modlitwie, pojawi się teraz na waszym ekranie kolejna wyjątkowa modlitwa. Kliknijcie ją i kontynuujcie ten łańcuch błogosławieństw. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby codziennie otrzymywać nowe modlitwy. Niech Bóg obficie błogosławi was i wasze rodziny, chroniąc i wzmacniając wasze więzy miłości każdego dnia. Amen.